Spójrz na to zdjęcie. 10 minut przed jego zrobieniem ktoś z uwiecznionych ludzi splądrował kasę baru na plaży, ale wszyscy utrzymują, że nie byli tam w ciągu ostatnich 10 minut. Kto jest złodziejem? To ten człowiek z lodami. Gdyby kupił je ponad 10 minut temu, albo już by się roztopiły, albo mężczyzna już by je zjadł. Paweł z Adamem bawili się na strychu, gdzie było ciemno i brudno, ale kiedy zeszli na dół, okazało się, że tylko twarz Pawła jest pokryta kurzem. Adama jakimś cudem była zupełnie czysta, ale to właśnie on poszedł się umyć. Dlaczego? Adam spojrzał na twarz Pawła i pomyślał, że sam też się ubrudził. Jednocześnie, gdy Paweł zobaczył Adama, którego twarz była bez skazy, uznał, że jest równie czysty. Aby rozwiązać tę zagadkę, musisz być bardzo uważny, żeby nie było, że nie ostrzegałem. Starsza pani zadzwoniła na policję. Kiedy jeden z funkcjonariuszy odpowiedział na połączenie, kobieta zgłosiła, że jej sąsiadka, młoda dziewczyna o imieniu Kaja, zniknęła. Starsza pani nie widziała jej od kilku dni i się zaniepokoiła. Kiedy policja przybyła na miejsce, udało im się sforsować drzwi domu Kai i znaleźli ją w środku, przywiązaną do krzesła, z ustami przewiązanymi szalikiem. Kiedy znów mogła mówić, powiedziała policjantom, że 3 dni temu włamał się do niej złodziej, związał ją i ukradł wszystkie pieniądze oraz sprzęty. Policjanci nie uwierzyli Kai. Dlaczego? Spójrz na datę w kalendarzu. Tam na ścianie, widzisz? Wskazuje ten sam dzień, co kalendarz na posterunku policji, a skoro Kaja była przez cały ten czas skrępowana, to niby kto zmienił datę? Zgubiłeś się w lesie. Robi się ciemno i lada moment dzikie zwierzęta rozpoczną polowanie. Do wyboru masz 4 drogi: północną, południową, zachodnią i wschodnią. Północna ścieżka prowadzi w stronę supermasywnej czarnej dziury, która niechybnie cię pochłonie. Południowa wiedzie w kierunku akwenu pełnego ogromnych rekinów wielorybich. Jeśli natomiast wybierzesz zachodnią drogę, skończysz na krawędzi ogromnego zapadliska i dalej nie pójdziesz. Z kolei idąc wschodnią ścieżką dotrzesz do podnóża bardzo wysokiej góry, na którą nie sposób się wspiąć. Którą drogę powinieneś wybrać?
Południową. Rekiny wieloryby nie stanowią zagrożenia dla ludzi. Bez problemu pozwolą ci przepłynąć. Hania przyrządziła 10 kubełków skrzydełek z kurczaka na rodzinne spotkanie, po jednym dla każdego gościa, ale gdy wszyscy przybyli, okazało się, że mały Janek został bez swojej porcji. Ktoś wziął dwa kubełki. Czy to był wujek Robert? Wydaje się podejrzany. A może syn Hani, Nikodem, ma ten dziwny uśmieszek kogoś, kto coś przeskrobał? A może sam Janek schował skrzydełka z kurczaka do siatki z zabawkami, żeby dostać więcej? Hej, spójrz na tego psa, ciągle towarzyszy Robertowi. Najwyraźniej czuje zapach mięsa, które mężczyzna ukrył. Podczas wieczornego spaceru zgubiłeś się i w pewnym momencie utknąłeś się w starym, upiornym zamku. Słyszysz, że ktoś cię goni i biegniesz coraz szybciej, ale nagle ślepy zaułek. Na szczęście zauważasz też troje drzwi. Problem w tym, że za każdymi kryją się straszne stworzenia. Jeśli otworzysz pierwsze wrota, zaatakują cię zombie, za drugimi są wilkołaki, z kolei za trzecimi grasują krwiożercze wampiry. Którędy należy iść, żeby twoje szanse na przeżycie dramatycznie nie spadły? Wybierz drugie drzwi. W tej chwili księżyc jest między nowiem a pełnią, a wilkołaki przeistaczają się tylko podczas pełni. Przeanalizuj zachowanie tych uczniów. Kto z nich ściąga? To ten chłopak z pierwszej ławki. Trzyma otwartą książkę na bucie. Jest rok 2158. Grzesiek naprawia dach swojego garażu. W pewnym momencie traci równowagę, upada na ziemię i łamie nogę. A mimo to następnego dnia spaceruje sobie po parku, jak gdyby nigdy nic. Jak to możliwe? Grzesiek to robot. Widzisz czerwone światło migające nad jego lewym uchem? Naprawdę szybko go zreperowali. Tymczasem inny robot popełnił przestępstwo. Niestety policja nie była w stanie od razu ująć sprawcy. Wytypowali jednak troje podejrzanych. Policjant musiał rozgryźć prawdziwą tożsamość tych osób. Miał nóż, śrubokręt, butelkę wody i ołówek. Którego przedmiotu powinien użyć, aby osiągnąć swój cel? Może nakazać podejrzanym picie z butelki. Robot albo odmówi, albo dojdzie do zwarcia. A teraz przyjrzyj się tym delikwentom. Kto jest prawdziwym superbohaterem, a kto tylko udaje?
To nie jest żaden Joker, jego ręce nie są tak białe jak reszta ciała, a to na pewno nie jest Batman. Z maską, bez uszu, Superman jest prawdziwy. W piątek zaginęła pani Grzybowska. Jej mąż zawiadomił policję i rozpoczęło się śledztwo. Ostatnią osobą, która widziała kobietę, była ekspedientka w sklepie jubilerskim. Potwierdziła, że ta klientka mająca tamtego dnia na sobie czerwoną sukienkę i czerwone buty kupiła naszyjnik. W sobotę pani Grzybowska sama zadzwoniła na policję i szepnęła: jestem zamknięta w jakimś domu, udało mi się znaleźć telefon komórkowy, ale w każdej chwili mogą mnie nakryć. Funkcjonariuszowi udało się zlokalizować ulicę, z której wykonano połączenie. Przyjrzyj się domom w okolicy i spróbuj określić, gdzie przetrzymywana jest pani Grzybowska. Musi być w tym domu. Patrz, na ogrodzeniu jest mały kawałek czerwonego materiału, a wiemy, że pani Grzybowska miała na sobie czerwoną sukienkę. Cztery czarownice spotkały się na swoim corocznym sabacie. Liderka grupy spojrzała na swoje koleżanki i oznajmiła stanowczo: zgodnie z prawami naszej społeczności nie możemy żyć wśród ludzi, ani się z nimi komunikować. A mimo to jedna z was złamała tę zasadę. O kim mowa? To czarownica w fioletowym kapeluszu. Trzyma w kieszeni smartfon. Troje przyjaciół, Iza, Tadek i Ula, spotkali się, aby nadrobić towarzyskie zaległości. W pewnym momencie postanowili pobawić się w chowanego. Kiedy przyszła kolej Uli na szukanie, dość szybko odnalazła Tadka, ale nawet z jego pomocą nie udało jej się wyszpiegować Izy. Czy pomożesz Uli ją znaleźć? Spójrz, ukrywa się w kontenerze na śmieci. Fuj. Ha, aby rozwiązać ten problem, znów trzeba myśleć nieszablonowo. Mężczyzna przesuwa samochód po drodze, następnie dociera do hotelu i krzyczy: jestem bankrutem. Dlaczego? Ponieważ gra w Monopoly. A teraz trochę się zabawmy. Oto kilka nietypowych zagadek z niestandardowymi odpowiedziami. Pociąg elektryczny porusza się z prędkością 100 km na godzinę w kierunku północnym, a wiatr wieje z prędkością 8 km na godzinę w kierunku zachodnim. W którą stronę pójdzie dym? Och, daj spokój, pociągi elektryczne nie produkują dymu. Świetnie, kontynuujmy. Ile razy można odjąć 10 od 50?
Tylko raz, bo potem będziesz już odejmował od 40 i tak dalej. Co można łatwo podtrzymać, nie dotykając tego? Rozmowę, jeśli jesteś wystarczająco towarzyski, rzecz jasna. Moje życie jest ciężkie. Każdego wieczoru mówi mi się, co mam robić, a każdego ranka robię dokładnie to, co mi kazano, a mimo to nieustannie dostaję burę. Czym jestem? Budzikiem.